Witam serdecznie w pierwszym odcinku, takim faktycznym pierwszym odcinku z remontu mojej łazienki na poddaszu, mojej łazienki marzeń. W poprzednim filmie widzieliście, jak wykonywałem demontaż całego tutaj pomieszczenia, wykonywany ze szwagrem, było wesoło, było luźno, no ale żeby to wszystko mogło iść w jakimkolwiek tempie do przodu, no to trzeba odstawić zabawę na bok i się wziąć za konkretną robotę. Plan na dziś jest taki, żeby przygotować sobie stelaże. Stelaże zarówno na skosie, na suficie, ale żeby się za to zabrać, no to trzeba przygotować ścianki. No i już na tym etapie ktoś może zadać pytanie, dlaczego się biorę za ścianki zamiast za sufit, czyli kręcenie wieszaków i tak dalej. Z prostej przyczyny, ponieważ do tej ścianki będę potrzebował przykręcić profil przyścienny, no a ta ścianka jest osłabiona przez to, że musiałem sobie tutaj powycinać we wcześniejszym etapie profile i tak dalej. I teraz tak, tutaj plan jest taki, że te profile sobie wywalam, nie dokładam pomiędzy, bo oczywiście też taka by możliwość mogłaby być. Chodzi o to, że późniejszą wełnę, którą będę po prostu do niej wkładał, chcę mieć w jakichś normalnych rozmiarach, a nie w jakichś takich kawalątkach, dlatego te profile wywalam, podmieniam na nowe, rozstaw profili co 40 cm, a tutaj chcę to wzmocnić taką kantówką. Fakt, ona jest wąska, bo ona ma 2,5 cm na 6. Ja mam ich więcej, więc poskręcam je. Wyjdzie mi taka, powiedzmy, kantóweczka 6 na 6 cm. I żeby móc przykręcić ten profil, profil U, przykręcę go sobie właśnie do tej kantówki, wtedy to będzie stabilne, bo tu mam wymian, tam mam ściankę kolankową. Przypominam, to jest domek szkieletowy, więc do wszystkiego się mogę wkręcać albo wkrętami do drewna, albo kątownikami i tak dalej. Nie mam potrzeby wiercenia, dlatego muszę zrobić taki pseudowymian. Potem włożyć sobie tutaj nową konstrukcję i można lecieć z tematem dalej. Krokwia, do której zamontowane są profile, jest mniej więcej 30 cm w głąb. Ja te profile obcinam mniej więcej 10-15 cm od krokwi. Z racji tego, że no one są poprzykręcane, obcinam je przy użyciu multitoola, ostrze do metalu, oczywiście okularki dla bezpieczeństwa. Multitool jest o tyle fajny, że można ustawić różne kąty, jeżeli nie umiecie dojść w normalnym układzie. I od razu zaznaczam, polecam przy tego typu pracach robić je, nazwijmy to, w czasie dnia, bo jak wiecie, z tego mogą się pojawić iskry. Jest tutaj drewno, jest wełna. Wełna niby jest niepalna, ale różnie to, wiecie, bywa. Dlatego zazwyczaj róbcie tak, żeby mieć czas, żeby popatrzeć, czy gdzieś jakaś iskra się nie zrobiła, żeby potem nie było zdziwienia. No i tak trzeba obciąć wszystkie.
Wzmocnienie mam już ogarnięte, dlatego pora przejść do wymiany czy podmiany profili ściennych. Z tą małą uwagą, że oczywiście są one z drugiej strony przykręcone przez płytę GK wkrętami. No i te wkręty trzeba obciąć i tutaj znowu się posłużę brzeszczotem do metalu i multitoolem. Jeżeli chodzi o podmiankę tych profili, to nie wycinam ich wszystkich za jednym razem, tylko wycinam pojedynczy profil, podmieniam i tak dalej, tak żeby nic się z tą konstrukcją ścianki nie stało. Wszystkie profile przynajmniej na tej ściance mam już podmienione. Przypominam, rozstaw co 40 cm. Dla mnie punktem wyjścia, jeżeli chodzi o rozmierzenie tych rozstawów, był komin i od niego właśnie rozmierzałem co 40 w stronę ścianki kolankowej. Jeżeli chodzi o rzecz, którą warto pamiętać przy stawianiu ścianek, jest to, żeby przy docinaniu profili one nie były docięte na ciasno względem górnego i dolnego profila, tylko żeby miały delikatny luz, żeby móc, powiedzmy, delikatnie zniwelować jakieś ruchy budynku. Przypominam, więźba jest drewniana, u mnie jeszcze strop jest drewniany, wszystko pracuje. To nie powinno być docinane na sztywno. Kolejną rzeczą jest to, że wprawne oko mogło zauważyć, że podmieniam profile. W sumie nawet nie pamiętam jakiego producenta na profile Rigipsa. Zresztą cała technologia, jeżeli chodzi o suchą zabudowę, będzie wykonana w technologii rigips, Isover i tak dalej. Chodzi o to, żeby to było zrobione z porządnej jakości materiałów. Jeżeli mam zmieniać coś naprawdę na długie lata i <laughs> nie ukrywajmy, poprawiać swoje błędy z wcześniejszych lat, z etapów budowy, to chcę to zrobić na porządnej jakości materiałów. Tutaj macie takie szybkie porównanie. Stary profil kontra profil Rigipsa. To są obie setki. Rigips ma bardzo dużo przetłoczeń, jest stabilniejszy, masywniejszy. Nie wiem, czy to będzie widać. No, jest większy, jest szerszy. Po prostu jak dla mnie, jeżeli zmieniać, to na coś, co ma po prostu dłuższą perspektywę jakości bycia, sztywności i tak dalej. Nie chcę do tego wracać, dlatego wszystko będzie robione na Rigipsie. A jeżeli już mam zrobioną ściankę, to mogę brać się za montaż wieszaczków, bo tutaj będzie robione na grzybkach. Tyle, że ten grzybek jest mniejszy niż standardowy. A dlaczego? To o tym za chwileczkę. Jedna ścianka jest już ogarnięta, więc można się brać za zrobienie konstrukcji na skosie, ale żeby się na to faktycznie zabrać, muszę sobie wykonać jedną rzecz, a mianowicie trzeba zrobić ściankę kolankową, która jest odsunięta od, nazwijmy to, ściany zewnętrznej. Punktem, powiedzmy, odniesienia dla mnie jako Główna wartość to jest to, żeby pomieszczenie było tak samo szerokie, czyli tu za mną jedna szerokość, po drugiej stronie pokoju ta sama szerokość. Co mi wyjdzie powiedzmy na ściance kolankowej, ile się będę odsuwał, czy to będzie taka sama odległość, czy nie, jest nieistotne. Ważne, żeby było już pod płytki taka sama szerokość ustawiona, więc od tego zaczynam po prostu. No niestety musiałem dać wcześniej ciała, jeżeli chodzi o budowę tego domu i ta ścianka nie jest postawiona, ani tamta za mną nie jest postawiona powiedzmy w kącie prostym względem ścianki kolankowej. Niestety tak wyszło, za błędy się płaci. Nie ma kąta, bo widzicie tutaj na laserze krzyżowym ustawiłem sobie do kąta względem tej ścianki. No niestety kąta prostego nie ma, ale tak jak mówię, dla mnie najważniejsze jest to, żeby łazienka po podłodze miała tą samą szerokość i to jest dla mnie punkt 0. I tego się po prostu trzymam. Niestety za błędy młodości się płaci później. Zarys mojej ścianki, przyszłej ścianki kolankowej już jest. Na razie rozstaw profili jest po prostu taki, żeby się to wszystko utrzymało. Tu jest poziom zrobiony, no ale teraz jak to ustabilizować w ten sposób, tak? No, wpadłem sobie na taki oto pomysł, że zastosuję wieszaczki, grzybki, te, które będą normalnie pod ruszt szły. Tylko widzicie, że no tego tak tutaj sobie nie zamontujecie, dlatego wymyśliłem sobie, zresztą nie wiem, czy to jest poprawnie, bynajmniej ja to tak przeważnie stosuję, że do tego profila przykręcę sobie cedek i do CDK zamontuję sobie w ten sposób grzybek. Grzybek usztywni mi cedek, cedek usztywni mi U. I wtedy wszystko jest stabilne, nic mi nie lata prawo, lewo i tak dalej. Jak dla mnie w sumie to jest takie no sensowne rozwiązanie, żeby to było i sztywne, i w miarę poprawne. Jeżeli się mylę, dajcie znać w komentarzu, jak wy byście to zrobili. Na jakiej zasadzie, do czego byście się zamontowali, bo wiecie, no podłoga jest spoko, bok jest spoko, no ale ja tutaj się odstawiam, kurczę, chyba 40 cm. Jak wy byście do tego podeszli? A ja montuję to dalej. Grzybki trzeba poustawiać, wszystko musi być w pionie. Laser, widzicie, jest jak najbardziej przydatny. Ja najpierw sobie przykręcę CDK na środku U, a potem będę sobie lawirował, tak żeby to wszystko było w pionie.
Grzybki na suficie są już ogarnięte. Mam już tutaj poskręcane profile. I teraz tak, po pierwsze, nie wiem, czy to widać, ale to są takie nietypowe profile, bo one są i węższe, i chudsze, i tak dalej. Oczywiście, jeżeli chodzi o skręcanie czy przedłużanie profili, no to to jest po dwie pchełki na stronę, z obu stron oczywiście. I teraz tak, jeżeli macie długi profil i jeżeli on jest łączony, no to najlepiej, żeby łączenia nie przychodziły w jedną stronę za każdym razem, tylko widzicie, że raz jest z prawej strony, a raz jest z lewej. No i tak to będzie na przemian montowane, jeżeli chodzi o sufit. Jeżeli chodzi o rozstaw wieszaków, tutaj jest bodajże co 40 albo 41 cm. No akurat tak fajnie tutaj powychodziło. Jeszcze taka jedna fajna rzecz, jeżeli chodzi o łączniki do tych profili. One nie są też takie typowe, tylko one są całkowicie płaskie. Co to daje? To daje wam to, że możecie sobie grzybka zapiąć. Czekajcie, gdzie to jest grzybek? Tu macie łączenie, możecie sobie zwykłego grzybka zapiąć w miejsce, gdzie jest łącznik. Jeszcze rzecz jest taka, że te profile naprawdę mogą się wydawać, że one są delikatne, wiotkie i tak dalej, ale nie, one są fajne, mocno perforowane. No kurczę, akurat nie mam żadnego kawałka, żeby wam pokazać. O, ale na przyścienny mogę wam pokazać. W ogóle ten przyścienny też nie jest taki, nazwijmy to tradycyjny, bo jedna strona jest dłuższa, a druga jest krótsza. Dużo wygodniej się to montuje, że po prostu macie podparcie i po prostu łatwiej to się wam wkłada. No i też widzicie, że kurde, no to jest mocno perforowane. To są naprawdę stabilne profile. Jestem aż zdziwiony. Ja je dotychczas stosowałem na ściankach, robiłem z nich na przykład ścianki czy przedścianki w łazienkach, jeżeli potrzebowałem mieć no, ograniczone centymetry do wykorzystania. One są węższe niż zwykłe, a stabilnością nie ustępują niczym. Ja zapinam profile w grzybki na suficie i trzeba wyznaczyć skos. Teraz to była najgorsza część, <laughs> nazwijmy to wyznaczania skosu i tak dalej, bo mając już ściankę kolankową, mając już zrobiony sufit, macie dwie płaszczyzny, teoretycznie między którymi musicie po prostu przeprowadzić sobie prostkę. Mając laser, to w teorii jest banalne. Potrzebujecie mieć tutaj poziom, robicie tak, żeby ustawić sobie laser między tym punktem a tamtym punktem. Z tej strony jest to samo. Tu jest laser i tu jest laser. Jedyna trudność jest taka, czy jedyna trudność polega na tym, że trzeba to ustawić najlepiej względem lasera. Tyle, że wiecie, no tutaj przekrzywicie to o nie wiem, 2-3 mm, to wam się po prostu przekątne nie zgadzają, trzeba to cudować. Trzeba mieć cierpliwość po prostu. Ja wiem, są dedykowane, powiedzmy, uchwyty, które mają takie mikro, powiedzmy, pokrętełka. Ja czegoś takiego nie mam. Zwykły statyw, laser, troszkę cierpliwości i da się to ustawić. I teraz tak, jeżeli chodzi o wełnę, która tu przychodzi, to to jest 18, tutaj jest 10. I teraz jak wyznaczyć, ile odsunąć grzybek od krokwi. No w moim przypadku to jest te 10 cm. Tu macie, widzicie, o, jak macie ładnie ustawiony laser, tu w moim przypadku jest bodajże 10,5, bo te krokwie nie są idealnie w płaszczyźnie, dlatego trzeba sobie to jakoś wypośrodkować. Mam tutaj dziesiątkę wełnę, to czy ja tutaj dam 10,5, czy dam równe 10, aż takiej różnicy nie zrobi, a zniweluje mi, powiedzmy, krzywizny. No i tak trzeba ustawić wszystkie grzybki po kolei. Rozstaw grzybków co 40 cm trzeba pamiętać tak przy rozmierzaniu, żeby jeden profil był praktycznie przy samej górze, drugi przy samym dole. Chodzi o to, żeby te końcówki płyt były podparte, a nie dyndały tak sobie swobodnie. Czasami trzeba po prostu zagęścić, tam dać jeden profil czasami obok drugiego, żeby to miało ręce i nogi. Co jest jeszcze istotne, macie taki oto tutaj oczko, nie wiem, fasolkę, czy jak to tam się nazywa. Pierwsze kręcenie grzybków odbywa się u mnie właśnie na tej fasolce. Chodzi o to, żeby mieć jeszcze tolerancję, powiedzmy, do delikatnego kontrowania ewentualnych nierówności i tak dalej. Jeżeli wszystko sobie dobrze przykręcę, założę profile i wszystko będzie mi pasowało pod poziomicę, czy pod wasserwogę, jak to woli, dokręcam na drugi otwór i wtedy jest to wszystko stabilne. Wstępnie mam profile już ustawione i teraz taka mała uwaga. Tu mam wkręconego grzybka, tutaj nie mam wkręconego grzybka. Zresztą mam co drugie po prostu pole chwycone grzybki. Chodzi o to, żeby móc sobie ustawić jedną linię, a teraz grzybki po prostu sobie przykręcę do stabilnego profila, więc to jest ułatwienie. I teraz tak, jak widzicie, poziomica ładnie leży, nawet jeżeli jest tak, jak jest tu, o, to sobie przekrzywię, przez to, że to jest właśnie na jednym wkręcie. Zresztą widzicie, że nawet magnetyczna wasserwoga elegancko ułatwia robotę. I teraz tak, właśnie chodzi o to, że możecie sobie pociągnąć Te zawiesie delikatnie w dół, jeżeli macie jakąś korektę do zrobienia. Jest to bardzo łatwe. Jeżeli wszystko będzie Wam pasowało, to tak jak mówiłem, na drugi wkręt, tak żeby to było stabilne. No i tak samo, mając już taką prostkę, po prostu sobie przeciągnę to tutaj i tutaj dam pierwszy profil. Ale to zrobię sobie już jutro, bo jak widać, zrobiło się ciemno. No niestety taki jest urok roboty u siebie. Robi się po robocie, jest to niewdzięczna robota, ale kiedyś ją trzeba zrobić. No ale dobra, jutro obróbka okna i to byłby koniec, jeżeli chodzi o konstrukcję profili. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie jeszcze jutro. Jeżeli chodzi o obróbkę okna dachowego pod względem docinania profili i tak dalej, to nie jest zbyt skomplikowana sprawa. Tu jest przygotowane już takie wyżłobienie pod płytę GK, dlatego bierzecie sobie jakąś krótką poziomicę, marker i sobie znaczycie. Od tylnej krawędzi tego wyżłobienia przerzucacie sobie pion, jeden punkt znaczycie, to samo u góry. Tak to zrobimy. O. Macie dwa punkty. Po drugiej stronie identycznie, a skoro macie dwa punkty, to według geometrii przez dwa punkty można przeprowadzić tylko jedną prostkę, dlatego sobie rysujecie jedną prostkę. No, chyba że <laughs> macie takiego pracownika, jakiego ja miałem i on stosował prawo Pękaliego, czyli przez dwa punkty można przeprowadzić dowolną ilość punktów, <laughs> ile się chce, ale to był wyjątek od reguły. Jeszcze raz się posłużę genialnym sprzętem w postaci magnetycznej waserwogi. Kurde, genialna sprawa. Ja sobie jeszcze od tych kresek odchodzę z 2 mm dodatkowe, w sensie jedne krótsze. Chodzi o to, że na obcięte kawałki będę nakładał drugi profil przyścienny, który powiedzmy no, mógłby mi finalnie delikatnie odsunąć całą konstrukcję od kąta prostego, od linii prostej. Dlatego ja się dodatkowe te 2 mm cofam. I teraz tak, jeżeli chodzi o cięcie, tnę to kątówką oczywiście, żeby nie uszkodzić okna. Mam kawałek OSB, tam gdzie będą iskry, trzeba zasłonić, ale jeszcze tu widzicie, że tutaj są grzybki założone. Tu muszę sobie przykręcić grzybki, żeby mi te profile nie skakały, jak będę sobie ciął. I widzimy się za chwileczkę z dalszym etapem. Profile boczne są już obcięte, no i teraz trzeba się wziąć za obróbkę dołu i góry okna, tylko żeby to zrobić w miarę poprawnie i przede wszystkim szybko i łatwo, to potrzebujecie mieć kątownik. I teraz tak, tutaj jest jedno wyżłobienie pod płytę GK, na dole jest identyczne. Przykładacie powiedzmy do tej dolnej krawędzi tego wyżłobienia, do tej niższej krawędzi tego wyżłobienia kątownik i znaczycie na krokwi punkt.
Cyk. Macie zaznaczony, robicie linię w kącie prostym. Ok. I teraz tak, tego profila przy użyciu poziomicy robicie sobie pion i macie coś takiego. Teraz dodatkowo możecie sobie zmierzyć, ile tutaj macie. W moim przypadku jest to 8 cm. Z drugiej strony robicie identycznie, odmierzacie te 8 cm, przerysowujecie. Góra jest do zrobienia identycznie. Za chwilę Wam to pokażę, bo łatwiej tu będzie zrozumieć, jak już będą włożone profile i będzie okno obrobione. Okno mam już zabudowane, nawet w poziomie, w pionie i w innych kątach, które są potrzebne, żeby to wszystko wizualnie wyglądało. Nie ukrywam, było z tym troszeczkę zabawy, co pewnie widzieliście, ale finalnie okno wygląda w ten sposób. Ważne, tak jak wspominałem wcześniej, żeby było wszystko w kątach. No teraz mam nadzieję, że to, co Wam troszeczkę wcześniej tłumaczyłem, bardziej naocznie jesteście w stanie zrozumieć, o co mi chodziło. Wszystko ma podparcie, wszystko jest stabilne. Tutaj jest pogrubienie, powiedzmy w kącie prostym, czy przedłużenie płaszczyzny okna, żeby tu wyszła grubsza ilość izolacji. To samo się tyczy góry. No i powiedzmy, że etap stelaża w miarę mam zakończony. Dlaczego w miarę? Bo jeszcze sobie tutaj muszę podokładać słupków w odpowiednim rozstawie, podokręcać grzybki i tak dalej. Już na dwa wkręty, tak żeby to było stabilne. No i mamy konstrukcję gotową na całym suficie. Profile na ściance kolankowej zagęszczone, nie przykręcone, one są luźne. Przypominam, że profile powinny mieć delikatny luz, żeby to sobie mogło pracować, nie są poprzykręcane. Przypominam też o magnetycznej poziomicy, mega to ułatwia robotę, szczerze. Nie wiem, dlaczego się tak bardzo wzbraniałem przed tym, pracując zwłaszcza samemu. Genialna sprawa. Wszystko jest posprawdzane, przekątna, no cudawianki. Jest, wszystko pasuje. I teraz tak, co najlepsze, no oczywiście to na tym etapie w następnym odcinku trzeba będzie rozebrać. Dlaczego? Bo będę wkładał wełnę. Ale wiecie, poskładać profile to już jest chwila, moment. Wszystko jest ustawione, to się już nie ma jak rozregulować, zepsuć i tak dalej. To, co miało być najgorsze, jest już zrobione. Myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć odcinek. Jeżeli chodzi o czas, który tutaj potrzebowałem, żeby to zrobić, no to to są 3 popołudnia mniej więcej od 17 do 20, no to macie 9, no przyjmijmy 10 godzin miałem z tym roboty. Nie ukrywam, jest to wnerwiające, bo tutaj są profile 4-metrowe, no i wiecie, to trzeba wnieść już przez użytkowany dom, nie rozwalając przy okazji wszystkiego dookoła.
Dlatego cała ta logistyka jest tutaj delikatnie utrudniona. No ale teraz się czuję jak klient, u którego <laughs> normalnie to ja robię demolkę. No ale trzeba z tym przeżyć, no. Taka jest prawda, łazienkę się robi raz na długi, długi czas, więc na ten etap to jest koniec. Hasło odcinka niech będzie rigips. Do następnego. Nara.